Z racji tego, że za jakieś 2 tygodnie Łuki obchodzi urodziny, postanowiłam mu zrobić dzisiaj taką małą, słodką niespodziankę. Zdecydowaliśmy się jednak na busa. Może nie będzie takiego ścisku i będzie bardziej komfortowo.
Także możemy powiedzieć, że jutro zaczynamy naszą przygodę z Everestem. Jest 10 rano, my już się zebraliśmy, idziemy na miasto. W sumie nie tak daleko, bo mamy 1,5 kilometra do przejścia.
Tak jak wcześniej mówiliśmy, chcemy zrobić trekking, cały trekking drogą lądową. Musimy sobie załatwić jeepa bądź busa do ostatniej miejscowości, w ogóle do której dojeżdżają jakieś ogólnie auta. I idziemy sobie załatwić jeepa, bo w sumie myśleliśmy busa, nawet nie braliśmy pod uwagę.
No także nie jest to takie pewne, że znajdziemy, nie wiem. Wczoraj przejeżdżaliśmy obok, ja tam nie widziałem żadnych miejsc, gdzie można gdzieś tam ogarnąć to. Dlatego idziemy sprawdzić, jak nie, to będziemy gdzieś szukać po innych tutaj miejscach, biurach, które organizują takie wyjazdy.
Ale z tego, co sprawdzaliśmy na internecie, z tego roku ktoś dodawał, że w tym miejscu można sobie zarezerwować z wyprzedzeniem tam 1-2 dni. Więc zobaczymy, bo jeżeli będzie opcja, to może nie być opcji na jutro, no to wtedy zostajemy tutaj jeszcze jedną noc i wyruszymy sobie pojutrze.
I dopiero. I doszliśmy na stację Chabahil. Choć stacja to jest duże słowo, to jest po prostu taki zajazd przy drodze. No i mamy tutaj już te biura, gdzie możemy sobie wykupić busa albo jeepa. Także będziemy zaraz się dopytywać, więc idziemy.
Zastanawiamy się, która opcja będzie lepsza. Ogólnie w jeepie jeep jest droższy, kosztuje 2000 rupii, a bus kosztuje 1300. Ale z kolei Łuki już jechał kiedyś jeepem i mówi, że tam bardziej będziemy ściśnięci, jest mniej komfortowo.
No jest Tetris, jeden wielki Tetris. Czasowo wygląda to to samo, no może bus pan powiedział, że to
Busem pan mówi, że no jakoś mniej więcej pół godziny później byśmy byli.
pół godziny więcej, ale to znając życie, to i tak byśmy byli w ciul późno, nie? Także my się tu zastanawiamy i zaraz coś bierzemy.
Zdecydowaliśmy się jednak na busa. Może nie będzie takiego ścisku i będzie bardziej komfortowo.
Moment.
Także udało nam się wykupić bilet. Także jutro jedziemy z Katmandu do miejscowości Salleri. To jest ostatnia miejscowość, gdzie da się dojechać samochodem czy jakimś tam środkiem transportu. Dalej to już trzeba iść w stronę Everestu na piechotę.
No i co? Zastanawialiśmy się nad busem albo nad jeepem. No i pierwsza myśl była jeepem. A z racji tego, że Łuki już kiedyś jechał, no to wie, jak to jest. I po prostu każdy ściśnięty jedzie.
No, sardynki. Jak jesteś...
I co jeszcze?
No, bus jest, ale jeszcze, no, ale bus jest mały, jeszcze pojedzie się z lokalnymi ludźmi tam, no przynajmniej ja wtedy jechałem.
No droższy jest w sumie.
No to każdy miał ze sobą jakieś towary, które gdzieś tam, gdzieś dalej sprzedawali. Także ja miałem na sobie gdzieś na plecach jakiś tam karton, tu reklamówka gdzieś mi spadała co chwilę. I tak, no cały dzień jechałem praktycznie. No jak mamy możliwość, no i zdecydowaliśmy się na bus.
No tak. Tak więc zdecydowaliśmy się pojechać busem. I co jest najlepsze, że bus jest tańszy.
Bus jest tańszy, właśnie.
Bo za osobę, żeby pojechać jeepem, płacicie 2000 rupii nepalskich, a za bus zapłaciliśmy na jedną osobę 1300.
1300, no spoko. No.
Mamy wyjazd o której? Mamy być 4:30 tam, gdzie kupowaliśmy bilety.
Matko jedyna, ja już widzę, jak ja będę wstawał. No ale...
No i wstępnie za 15 piąta mamy już wyjeżdżać po 15 minutach. Zobaczymy jutro, jak to będzie wyglądać, bo...
Tam będzie jeden wielki harmider, bo tam to jest taka pora, że no jak się wyjedzie później, to jest, no nikt by nie chciał tam w nocy gdzieś dojeżdżać, bo tam droga nie jest normalna, przynajmniej nie była. Także o tej 4:30 tam w tym miejscu, gdzie będziemy wsiadać, to będą busy, będą autobusy, będzie jedna wielka kotłowanina, więc no przyjdziemy trochę wcześniej i szybko.
No dobrze, że byłeś już, bo wiemy, jak to wszystko będzie wyglądało.
No. Także możemy powiedzieć, że jutro zaczynamy naszą przygodę z Everestem.
Ci przewodnicy.
Czytamy sobie tutaj informacje o trekkingu. Iwerka sobie zamówiła tutaj
Momo chicken, ale pieczone.
pieczone, w sensie smażone, tak? Czy bardziej pieczone momo.
Pieczone, pieczone, no smażone, pieczone.
Ale jak ten sosik dobrze wygląda. Spróbuj.
Proszę skosztować.
To są z kurczakiem?
Tak.
Jak? Zaraz powiem, ile takie momo kosztuje tu.
Bardzo dobre, ale jednak mogłam wziąć takie normalne, niesmażone.
A gdzie tu było momo? Pierwsza strona. A, tu jest. Chicken momo.
210 za smażone.
A, 210. No, także zasmażone momo 210.
Mogłam wziąć sobie zwykłe w sumie. Ale dobre też.
Werka, delektuj się tym, bo już na Everestie tam to będzie taki rarytas tylko.
Ale mi pasuje, ja lubię mączne rzeczy. No ja przez pierwsze dni tutaj, 2 czy 3, jadłam tylko momo. Z takich dużych posiłków, w sensie obiadowych, nie?
A sprecyzuj, momo to są takie jakby nasze pierożki. Te akurat pierożki z mięsem, tylko właśnie u nich jest bardzo no, specyficzny sos i on jest za każdym razem taki sam podawany.
Pierożki z mięsem i z cebulką w środku.
Więc bez tego się tak naprawdę nie je.
Pyszka, naprawdę, polecam.
Przyszliśmy do takiej lokalnej galerii, gdzie są trzy poziomy wysokości i na każdym poziomie są zupełnie inne artykuły. Jako jesteśmy w dziale ciuchów. Werka, przestaw, co tutaj widzimy. Są bardzo tanie ciuchy.
No i tak,
Jakościowo też spoko. No kurczę.
tu są jakieś, tylko zobaczę właśnie, ile to kosztuje.
No zobacz, no to jest bardzo ładna jakość, bardzo dobra jakość.
895. To mamy 25 zł. No to jest, no, raczej mi się wydaje podróba, nie?
Za Hugo Bossa. Tak? No ale wszystko jest, Hugo Boss.
No.
No i chodzi ale o samą jakość.
Katmandu.
No co, nie jest to jakaś typowa pierduła.
Nie, jest spoko materiał, tylko że wiadomo, na pewno podróba, bo raczej tyle by nie kosztowało.
No ale właśnie może nam w Europie się wciska takie ceny. A w rzeczywistości to tak tyle kosztuje. No bo co? No jak oni uważają Europejczyków? No chodzący dolar. No to masz.
No.
No ale no zobacz jaka jakość. To jest bardzo dobra jakość.
Mhm. No nie, tu czuć dobrą jakość, no.
Tu Lacoste, Boss. No także chodzimy tutaj i próbujemy znaleźć jakieś ciuchy na trekking, bo mamy już <laughs> ograniczone zasoby.
No, trzeba wymienić trochę szafę.
No.
Czegoś się pozbyć, a coś nowego kupić po prostu.
Inne rzeczy kupi... No właśnie, jeszcze mamy zamiar zostawić trochę rzeczy w... No poprosimy pana od hotelu tutaj, czy możemy zostawić parę rzeczy. No, bo szkoda nosić wszystko, a to trochę waży. No same różności, to sweterek bardzo ładny. Cena nie widzę tu. Ale to naprawdę grosze. To wszystko kosztuje grosze. Taką kurtkę, no co najmniej parę stów trzeba dać w Polsce. Tutaj, no nie, no to są, no śmiech na sali. Nawet nie cała stówka. Ile terminali.
Zobaczcie, jakie piękne talerzyki.
Miski.
Miski w sumie. No i bardzo tanie to wszystko jest. W takim typowym chińskim jesteśmy. Tak mogę to nazwać?
Możesz pewnie.
No cuda tutaj.
Ale ładne, no różne. I plastikowe.
To są akurat plastikowe. A zobaczcie, co trafiliśmy tutaj w sklepie w Nepalu. Nasze polskie czekolady Wedla. Pisze Polska. Więc nawet w Nepalu można sobie spróbować. A tu taka perełeczka. Mountain Dew. Klub Cola. A tu już mamy oryginalne.
Patrzcie, jakie duże Mountain Dew.
<laughs>
Ponad 2 litry. Dawno nie widziałam takiego. Nie wiem, czy kiedykolwiek widziałam.
No prawie 2,5.
Pepsi czy jakaś Mirinda?
Były kiedyś takie większe.
Widzieliśmy. No.
No jest nabój spory.
Giga.
I tak samo Pepsi, to tak samo. Też są takie wielkie. Buszujemy tutaj po sklepach. Szukamy jeszcze ostatnie ciuchy, żeby zabrać są na trekking. I zobaczcie, 350 rupii nepalskich za daśki, na przykład jakieś termo.
Ale na dziale damskim takie same koszulki XL-ka jest no 2 razy mniejsza. I pytam się pani, czy to jest junior rozmiar, ona mówi, że nie.
<laughs> Pewnie...
Więc chyba sobie stąd coś wybiorę.
No, tu jest sporo tego. A taki zoologiczny przy drodze. Gołębie, koguty, papugi. A my już z powrotem.
Zaczynamy się pakować powoli.
A to są nasze łupy, które kupiliśmy na drogę. Trochę tego jest. Nie wiem, kto to będzie nosił. Pewnie Werka.
Ale tak naprawdę i tak dużo nie kupiliśmy.
<laughs>
Parę sztuk jakichś batonów, jakieś cukierki do przegryzania, jak będziemy sobie szli.
Ale też trzeba powiedzieć czemu. Dlaczego kupiliśmy aż tyle rzeczy, na przykład sneakersów.
Czy jakieś orzeszki.
Jedna taka sztuka sneakersa gdzieś tam na trasie treku kosztuje, no nie powiem dokładnie, no ale od 300 do 500.
No tutaj w sklepie kosztuje jakieś 3 złote.
A tam z 15.
A tam z 15, tak więc na początek nie wiem, czy no po prostu taką, żeby mieć, to sobie wzięliśmy trochę.
Jak nie więcej. Na czarną godzinę będziemy trzymać.
Ale za dużo też nie bierzemy, bo po prostu no trzeba to nosić, nie?
No trzeba to nosić, no.
Chociaż trochę, żeby było.
Tak. Chociaż nawet na te pierwsze parę dni.
Tak jest. Z racji tego, że za jakieś 2 tygodnie Łuki obchodzi urodziny, postanowiłam mu zrobić dzisiaj taką małą, słodką niespodziankę. Race już kupione. Teraz idę tylko wybrać jakiegoś może niedużego torta, bo po ostatnim moim urodzinowym nie wszystko zjedliśmy.
I co? Prezent też kupiony, ale to dopiero dostanie w trakcie trekkingu, jak już będziemy szli. Teraz mu nic nie będę mówić, zrobię mu taką małą niespodziankę. I co? I ruszam po tort. Tutaj akurat w Nepalu jest bardzo dużo sklepów. Nie jest ciężko cokolwiek znaleźć takiego. I jest nawet duży wybór. Zaraz się zapytam, jakie tutaj mają smaki. I coś dobrego się wybierze. Myślę, że Łuki się ucieszy, bo w sumie tutaj często słodkiego nie jemy, a my słodkie lubimy. Udało się, torcik kupiony. Jeszcze była taka możliwość, żeby napisać wszystkiego najlepszego. Lukas. Tak więc, no cieszę się bardzo. Łuki się pewnie ucieszy. Miejmy nadzieję, że będzie dobry. Zobaczcie, jaki ładny. Torcik ozdobiony. Oj, trochę mi się ręce trzęsą. Dobra, idę, już się zbliżam do pokoju. Zaraz zobaczymy, co Łuki robi.
No, dobry torcik będzie.
Dużo zdrówka. To jest taki torcik na zachętkę przed trekkingiem.
Lucas? <laughs>
Lukas.
O.
Ciężko by było w górach o torcik, dlatego dzisiaj świętujemy słodkie urodzinki przed dwutygodniowe.
Kurczę, a właśnie tak się dziwiłem, co ty chcesz tak sama iść tam? To który mamy dzisiaj?
No, jeszcze 2 tygodnie.
A, no, a może dwa razy będę obchodził urodziny.
Tak więc. Będziesz, będziesz.
<laughs> No, super. Dobry.
Musieliśmy troszkę obdrapać tort, bo z zewnątrz ta masa miała bardzo dziwny smak.
Gorzki.
Ale w środku jest bardzo dobry. Tobie smakuje, czy nie za bardzo?
W środku jest okej, ale ta masa, ta niebieska, coś tam nie pykło. Ale dobra, dobra.
Siedzimy pod parasolem, bo deszcz pada. Pyszna herbatka.
No, deszczowa pogoda nas zastała.
Deszczowa, no to w sam raz na taką ciepłą herbatkę.
Pani mówi 500. No i to 500 to tak naprawdę ile to będzie? Około 15 zł. I tak Werka, takie pierwsze zdziwienie w ogóle, jak 500?
Myślałam.
<laughs> A to